No to co? Chcecie usłyszeć jakieś dramatyczne przywitanie? No to macie! A więc cześć, witajcie bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Tak, dzisiaj już było niegramatyczne przywitanie, ale zresztą może, wiecie, odcinek nie jest o tym, ponieważ dzisiaj będziemy sobie grali, a czy, mylę się, nieważne, dzisiaj będziemy oglądali śmieszne momenty Brawl Stars. I tak, będę próbował się nie zaśmiać. Z internetu jakiś filmik wziąłem, który będę oglądał i będę próbował się oczywiście nie zaśmiać. Zobaczymy, czy się zaśmieję. E, dzisiaj nie będzie takiego challenge'u, że jak na przykład kilka razy się zaśmieję, to muszę coś zrobić. Nie, to jest pierwszy odcinek z, tak, z takiego, że spróbuję się nie zaśmiać, dlatego dzisiaj nie będzie jakiegoś takiego challenge'u. Ale jeżeli chcecie, no to napiszcie jaki. E, że wiecie, zginę, nie wiem, trzy razy, to co mam zrobić? Możecie mi to napisać w komentarzu. No i to też możecie napisać, ile razy się zaśmiejecie w oglądaniu tych śmiesznych momentów, które dzisiaj wam puszczę. E, na YouTubie oczywiście. Więc co, lecimy. Postaram się nie zaśmiać. No i co, wydaje mi się, że, że będzie fajnie. Oczywiście te ozdóbki świąteczne zaraz wezmę, ale klimat świąteczny, świąteczny musi być zrobiony, nie? Wiecie, zaraz wezmę te świąteczne tutaj rzeczy, ponieważ ponieważ będą mogły przeszkadzać w oglądaniu. Więc co, ja będę się próbował nie zaśmiać, no i lecimy. Okej, a więc mamy tutaj filmik. Zobaczymy, co to będzie, więc lecimy. Let's go. Dobra, lecimy. To jest chyba jeszcze jakiś początek. Tak, to jest top dwieście e, funniest clips, coś tam Brawl Stars. Oj, reklamka mi się tutaj wyświetliła w ogóle Minecraft. To mamy Gina. Okej, Rosa tam... Ło! <laughs> Gość... A, już się zaśmiałem, przepraszam. Po prostu gość tak... Je... No, porobił ten Gene Rose. Dobra. O, jeszcze stara Piper. O nie, co za zło! Bibi odepchnęła Piper w soczek. <laughs> Te dźwięki, te dźwięki mnie rozwalają. Już dwa razy zaśmiałem, dobra. Przez te dźwięki. <laughs> O nie. Też tak mam często, gram Mortisem. O, o! No. <laughs> Boże, co to za dźwięk? Chyba tam, bo... Okej, chyba coś za bardzo kozaczył gościu. <laughs> Ojej. Dobra, gość... Dobra. Gość tam ucieka <laughs> od Tika, ale chyba nie da rady. O nie! Powiedziałem to samo. O no, nie, o nie. Oj, broczek tutaj, kruczka. Leci. I drugiego zresztą też. Niczym nie trafił.
Still friends?
Czemu? To był w ogóle dźwięk Poco, ale nieważne.
Let's do this.
Zróbmy to, odpowiedział. No i zobaczmy, co się teraz tutaj stanie. Co tu się stanie, się zastanawiam. Aha. E, chyba nic z tego nie... Co? Co? Dwa kruki na niego skoczyły i Brock je...
Oh, you got destroyed.
I Brock ich pokonał. O nie, co za zło.
What is this shit?
<laughs> O Boże. Podgłośnie sobie w ogóle, jeżeli nie słyszycie tych dźwięków. Wow. Bibi tutaj koksi skrzynki. O! O nie! <laughs> Mańka była na soczku już puszczona. Ojej. Skoczył kruczek i wszystkich zabił. O matko. Oj. O, o, opa! To ją trafi. O Jezus. Tak jest tak. Nie, to jest po prostu taka częsta sprawa. <laughs> By znajbiła ją i zajęła drugie miejsce pewnie. Chyba że wygrała, nie wiem, zobaczymy. Idol, jak się nazywa, może nawet z Polski, nie wiem. O nie. I w burzę go wywali. Co? A, no to już R I P. Ból zginie. <laughs> Proszę bardzo. Oj, Genie tutaj walczy z Szalusią. No przecież... Chciałem powiedzieć, że Genie wygra, nie? A tutaj jednak się okazało, że... O nie! Morty się porobi. Co? Nie, nie gadaj!
Oh, that's gotta hurt.
O matko. Te dźwięki mnie też bardzo śmieszą w ogóle. A tak zawsze mam funny moment, szczerze. Co?
Bye bye.
<laughs> Te dźwięki mnie tak rozwalają. Nie wiem w ogóle, ile się w tym odcinku zaśmiałem, pewnie tysiąc razy. O! Oj! Biedny Frank. Zużył super atak. O nie!
El Primo is here.
O! <laughs> Jezus.
Yeah, boy.
O my. Nie. Ej, a to gdzieś widziałem już. Wow. To było dobre. O!
Baby. <laughs>
O nie. <laughs> Te dźwięki. Da. Jeszcze ona miała ten nick buzi. Genialny, genialny. Kira. O jasne. O nie! O nie! Najgorzej, jak się nie trafi Bibi. Z Mortisem tak jest najczęściej. Ej, ale ja, ja nawet, ja nawet wiem, że to tak działa, halo. Akurat to wiedziałem.
Here. Let me inspire you.
To akurat wiedziałem. Ja kiedyś to zrobię. Okej.
Yeah, boy.
Mi... <laughs> Oj, dobra, dobra. Gość po prostu nie.
Come at me, bro.
Nie. Come to me bro.
Why you bullying me?
Come to me bro mnie rozwala. Ej, nie, ja to muszę powtórzyć. Chwila.
Oh my!
Też tak. Come to me bro. Rozwala mnie to.
Why you bullying me?
Oj, tutaj.
Oh my God!
No nie, te dźwięki, to jest pie... Ej! Ja tak... Ja tak bardzo podobnie kiedyś miałem. Okej.
New customer.
Może aż tak źle nie miałem, nie?
Oh my gosh!
Ej, ale tu są dźwięki innych bro... To w ogóle to jest dźwięk Hog Ridera w ogóle. Mm.
Oh no!
Jezus. <laughs> Śmiesznie zginął ten Leon. Wszystko mnie śmieszy, no. W tym odcinku. O! Dobra. Gość biegnie. I co, Barley ich zabije? Nie gadaj. Czemu to... Dźwięk Dark Pri...
Look at this dude. Hey,
O nie. <laughs> Ej, no Tik tak nie mówi, bez jaj. Czemu to był dźwięk jakiegoś boba? <laughs> Jezus. No to są dźwięki Elektrowiza. O Boże, co tu się dzieje? Najrod, ty wiesz, o co chodzi. No wiesz, ty dużo grałeś Electro Wizardem. Na Irodzie zero zero siedem. Po prostu Najrod, mój kolega youtuber, ma... Jak graliśmy razem z nim w Clash Royale, to on zawsze grał Electro Wizardem, z tego co pamiętam. Ja się bardzo lubił tą kartę z Clash Royale. <laughs> Ja tu jest min w ogóle masakra.
I gość padł. A teraz tamten tik pewnie też padnie, nie? Ej, Kruk, nie- dlaczego mu zmie... Czemu Kruk... Krukowi dali dźwięki... Tary. To był też dźwięk z Clash Royale. Boże. Nie, Kruk z papierosem. Oh my god.
I am ready.
I am ready for Freddy. Oj. Nie, no ale naprawdę ten, ten Star Power do Penny jest mega silny. Może wiecie, że kiedy zginie, to tyle bomb, nie? To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ech. Gość chyba naprawdę ogarnięty, że takie coś zrobił. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to możecie zrobić łapęcję w górę i suba. No i co? Trzymajcie się, no i cześć do następnego odcineczka. Pa, pa! Wiem, nagłe pożegnanie, ale stwierdziłem, że to był dobry moment, żeby zakończyć, ponieważ odcinek już jest wystarczająco długi. No i co? Pa, pa! Do następnych odcineczków. Ja się w tym filmie zaśmiałem chyba tysiąc razy. Jeżeli komuś z was się chce liczyć, ile w tym razie w tym filmie się zaśmiałem, to no zapraszam. Może niektórzy się tak bardzo nudzą, że zechce się to im zrobić. Zobaczymy. <laughs> Pa, pa.